Nic więcej się nie wydarzy. Zobaczmy, Trigger schodzi. Centurion na ledwie oparach, ale Trigger znajdzie to zabójstwo. Musi się odpalić, uda mu się odpalić, a to znaczy, to może być nawet podwójna krew, to powinna być podwójna krew dla niego. Sagan in the Bushu padnie. Jestem, ale zobaczmy, Kamil Sucharski już podchodzi na środek. Jest tam oczywiście ten Fiddlestick, który zgarnie to zabójstwo na Lotasiecie. Żeby coś więcej miało się tutaj wydarzyć, chociaż Boris ma punktów zdrowia. Zobaczmy, jestem błysk do przodu, Jorek wymarzy go z mapy. Kamil Sucharski zgarnie zabójstwo. Czas nie ma już Morgany na mapie, no ale Trigger, to on będzie walczył, on będzie starał się te zabójstwa znajdować. Będzie pierwsze, to na pewno. Pytanie, czy woda ziemna także zostanie wyeliminowany, mimo tego zagrania tego Cleansa. To się nie udaje, dwa trupy na konto Eko. Tych punktów zdrowia brakuje troszeczkę tylko, żeby to zabójstwo zgarnąć. Zobaczmy, Kamil Sucharski na dolnej alei, no będą niszczyć po prostu przeciwny botlane. 0-3-1, 0-2-1. Zatrzymuje, pojawia się tutaj Klens, który zgarnie co najmniej jedno zabójstwo. Centurion próbuje Wiktora powstrzymać, ale to Wiktor okazał się lepszy i skuteczniejszy. Zobaczmy zagranie ABK-a. I czy to jest szansa na ten powrót? Bo to jest jedyny moment, który może się narodzić, ale nie no, trzy trupy na konto Fiddlesticksa. Echo, Ashe dołożyli coś od siebie i to będzie koniec tego spotkania. Utrzymanie przy życiu może w ten sposób, dlatego jakoś tam w głowie się pojawi. Zobaczmy, Raczek Wojtek na dole upadnie. Czy Boris także? Boris także, więc dwa zabójstwa. Pablo Blanco drużyną lepszą, drużyną, która wykorzystała każdy aspekt swojej rozgrywki, swojego draftu. Junior miał rację. Tutaj ten draft był po prostu lepszy. A bot difference? Zobaczmy, Kamil Sucharski nie zagra swojego ultimate'u z jakiegoś powodu. Aha, nie ma go po prostu.